Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale W Garniturach dla Frankowiczów. Kłania się Państwu Dawid Pietrzak. W tym odcinku opowiem Państwu, czym ryzykujemy pozywając bank. Proces sądowy wymaga zainwestowania pieniędzy i czasu, a obarczony jest ryzykiem niepowodzenia. Proszę Państwa, życie to nie serial. Nie istnieją tacy prawnicy jak Harvey Specter, którzy znają na pamięć książki prawnicze i wygrywają wszystkie sprawy. Istnieją uzdolnieni procesualiści z instynktem prawniczym, ale żaden prawnik nie zagwarantuje Państwu wygranej, a tym bardziej nie zobowiąże się zwrócić otrzymanego wynagrodzenia w przypadku niekorzystnego rozstrzygnięcia sądu. Odradzam zatem uleganie reklamom sugerującym 100% skuteczność. Ale o tym, jak dokonać wyboru kancelarii i prawnika, opowiem Państwu w innym odcinku. Ile kosztuje proces sądowy? Na początku opłata od pozwu w wysokości 1000 zł oraz opłata skarbowa od pełnomocnictwa w wysokości 17 zł. Później, po około roku, półtorej, może zaistnieć konieczność wniesienia zaliczki na koszty biegłego, która wynosi zazwyczaj 1000-1500 zł. Po zakończeniu procesu w pierwszej instancji, jeżeli sąd wyda negatywny dla nas wyrok, trzeba wnieść opłatę od apelacji również w wysokości 1000 zł. Jeżeli po zakończeniu procesu okaże się, że wyrok sądu również drugiej instancji jest dla nas niekorzystny, to z wyroku sąd zasądzi od nas koszty zastępstwa procesowego banku uzależnione od wysokości wartości przedmiotu sporu, ale które co do zasady wyniosą albo 8100, albo 16 200. Jak w przypadku pana Mariana, który zaciągnął kredyt na 500 tysięcy złotych. W rezultacie w czarnym scenariuszu wszystkie koszty prowadzenia sprawy przeciwko bankowi wyniosą łącznie 20 217 zł. Do tego oczywiście dochodzą koszty kancelarii, aczkolwiek to jest temat na oddzielny odcinek.
Oprócz pieniędzy musimy zainwestować swój czas i uwagę. Ile czasu musicie Państwo poświęcić na wszczęcie procesu, wszczęcie i prowadzenie procesu przeciwko bankowi? Zapewne bardzo dużo. Proszę Państwa, nic bardziej mylnego. Sprawa zaczyna się od tego, że kredytobiorca dostarcza do kancelarii umowę kredytową i pozostałe wskazane dokumenty, np. regulamin. Przyjmijmy, że znalezienie dokumentów i zrobienie skanów lub dostarczenie osobiście lub pocztą zajmie nam około 2 godzin. Następnie spotkanie z prawnikiem prowadzącym sprawę i podpisanie dokumentów oraz pełnomocnictw zajmie nam, dajmy na to, zajmie nam to około 2 godzin. Kancelaria prawnika zazwyczaj wysyła wniosek do banku o wydanie historii spłaty kredytu, więc nie musimy się w to angażować. Na tym kończy się aktywność przedprocesowa kredytobiorcy. Kredytobiorca powinien zostać przesłuchany w toku procesu jako strona. Jeżeli Państwa pełnomocnik nie widzi potrzeby przesłuchania Państwa w toku procesu, to powinna Państwu zapalić się przynajmniej czerwona lampka, bo przecież są Państwo zazwyczaj jedynym źródłem dowodowym na okoliczność wprowadzenia Państwa w błąd przez bank co do bezpieczeństwa kredytu, zatajenia zagrożeń związanych z tym kredytem, jak również zaniechania dopełnienia obowiązków informacyjnych przez banki. Te argumenty mogą zaś stanowić samodzielną podstawę unieważnienia umowy kredytowej. Ale wróćmy do naszego zaangażowania czasowego. Na rozprawę potrzebujemy zazwyczaj poświęcić 5-6 godzin. Po tym do końca trwania procesu nie muszą Państwo robić już nic, ponieważ cały proces prowadzi mecenas. Łącznie zatem nasze zaangażowanie związane wszczęciem i prowadzeniem procesu przeciwko bankowi wymaga około 10 godzin. Plus dodajmy sobie 2 godziny na jakieś tam kwestie administracyjne, co daje nam łącznie 12 godzin. A co na nasz proces powie bank? Czy bank może wypowiedzieć umowę kredytową lub robić problemy, ponieważ wytoczyliśmy proces? Proszę Państwa, nie, nie ma takiej możliwości. Bank nie działa jak człowiek. To instytucja, która działa na zasadzie procedur i kalkulacji. Co więcej, Miałem przypadek, że kredytobiorca w trakcie restrukturyzacji kredytu, bo miał problem ze spłatą, pozwał bank. I ten fakt, że pozwał bank, w żaden sposób nie wpłynęło na decyzję banku, który ostatecznie zatwierdził restrukturyzację kredytu. Poza tym, według mojej wiedzy, banki przegrywają więcej spraw w sytuacji, gdy to banki pozywają kredytobiorców, którzy przestali spłacać kredyt, niż w przypadku, kiedy to frankowicze spłacając kredyt pozywają bank. Reasumując, wytoczenie powództwa nie wywiera żadnego wpływu na Państwa relacje z bankiem. Podsumowując, weźmy przykład pana Mariana z poprzedniego odcinka, który wytaczając proces przeciwko bankowi walczy w przypadku unieważnienia umowy kredytowej o 615 tysięcy złotych, a w przypadku odfrankowienia kredytu walczy o około 475 tysięcy złotych. Pan Marian, wytaczając proces, ryzykuje 20 217 złotych oraz 12 godzin swojego czasu i atencji. Dla każdego kwota 20 tysięcy złotych ma inne znaczenie, ale ryzyko, które podejmujemy walcząc z bankiem, jest niewspółmiernie niskie do korzyści, które możemy osiągnąć. Co więcej, pozbawiamy się ciężaru ryzyka walutowego, które byśmy dźwigali co najmniej przez kilkanaście lat spłaty kredytu. Pozostawiam Państwu podjęcie decyzji, czy warto pozywać bank i zredukować zadłużenie kredytowe do minimum, czy lepiej spłacać kredyt w podwójnej wysokości przez kolejne kilkanaście lat, drżąc o kurs franka. Proszę Państwa, wystarczy zadzwonić albo napisać maila, żeby zmienić perspektywy swojej przyszłości. Żegnam Państwa, zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach w garniturach dla Frankowiczów.